Dzisiaj zapraszam Was do Biblioteki Aleksandryjskiej, tej sławnej, najstarszej na świecie. Idziemy. No i jesteśmy w środku. Idziemy chyba do windy. <laughs>
Budowa dzisiejszej nowoczesnej Biblioteki Aleksandryjskiej została zakończona w dwa tysiące drugim roku. Architektura nie jest przypadkiem. Na macie widzimy, widzimy, że biblioteka jest w kształcie koła, symbolizuje słońce i tak jak słońce promieniuje na cały nasz układ słoneczny światłem, tak samo Biblioteka Aleksandryjska ma promieniować na całą naszą ziemię swoją wiedzą. Dalej widać na makiecie w kolorze czarnym taką kulkę. To jest tak naprawdę kino, które nie jest zwykłe, płaskie, tylko ma sferę i ogląda się filmy należąco. Ogląda się tam filmy oczywiście naukowe o naszym Układzie Słonecznym, o w ogóle o wszechświecie. Fasada biblioteki ozdobiona jest kamieniami, na których widnieją podpisy właśnie z tego okresu, w którym po raz pierwszy Biblioteka Aleksandryjska została zbudowana. I te kamienie zostały ściągnięte praktycznie z całego Egiptu i zostały pięknie wpasowane w fasadę dzisiejszej Biblioteki Aleksandryjskiej.
Idziemy na dół.
W piwnicy znajduje się bardzo ciekawe muzeum, a mianowicie do Biblioteki Aleksandryjskiej zostały ściągnięte dzieła artystów z całego świata, którzy w ciągu ostatnich dwustu lat tworzyli, zainspirowani kulturą aleksandryjską.
Na dole jest antyczne muzeum.
Używali takiej samej techniki jak wówczas artyści w Aleksandrii. Używali tych samych materiałów, czyli papirusów. Używali tego samego stylu malowania, rzeźbienia, wytwarzania ozdób, wytwarzania naczyń codziennego użytku. To wszystko zostało w, po zbudowaniu dzisiejszej biblioteki przesłane do Aleksandrii. Aleksandria wybrała te najpiękniejsze, najciekawsze dzieła i wywiesiła w piwnicy, dzięki czemu turyści mogą pooglądać okiem artystów z całego świata, w jaki sposób oni y, widzieli kulturę aleksandryjską z czasów, kiedy biblioteka po raz pierwszy została zbudowana.
Myślałam, że ta sztuka jest starodawna, ale to jest raczej sztuka z dzisiejszych czasów, wzorowana po prostu stylem aleksandryjskim. Może i nowoczesna sztuka, ale obrazy robią wrażenie, są przepiękne. A tutaj wzorowane na aleksandryjskich wazach, ulepione w dzisiejszych czasach. To, że kobiety miały swoje dni i zusirę, było wiadomo od zawsze. <laughs>